Cześć, z tej strony Mati Maciejewski. Wczoraj się troszeczkę pomyliłem z nazwą kanału, ale to nieważne. Dzisiaj nagrywam sobie drugi filmik na moim kanale. Tak, słuchajcie, bardzo jestem ucieszony dlatego, bo właśnie w tej chwili, właśnie jakoś, nie wiem, 5 minut temu, sorry, że będziecie się śmiać, ale mam 79 level i zrobiłem pierwszego wina, dokładnie, w solo. Byłem pierwszy, teraz sobie lecimy. Może jak jeszcze raz zrobię sobie wina, to będzie mega, mega fajnie. A wiecie, co jest najlepsze? To najlepsze jest, że wina zrobiłem dlatego, bo po prostu tamten gościu, tamten gracz jakby na chwilę odszedł od gry, bo się nie ruszał. No i tam mu dwa razy strzeliłem, on mi dwa razy strzelił, a za trzecim razem po prostu wygrałem. To było tak kozackie, tylko zapomniałem zatańczyć. <laughs> Ale to lipa, tam, w sensie lipa, no to nieważne. Najważniejsze jest to, że wygrałem! Jej! Przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale miałem bardzo dużo lekcji do odrobienia. Miałem bardzo dużo lekcji do odrobienia, więc dzisiaj będą dwa filmy. Jeden dziś, ten co teraz i jeszcze jeden rano. W sensie jeszcze drugi wieczorem. Dlatego, bo nie było wczoraj filmu. <clears throat> Lecimy sobie na to miasto. Słuchajcie, w następnym odcineczku, albo nie, no tak, dzisiaj jeszcze, możliwe, że w sensie chciałem pokazać twarz, ale to w sumie bez sensu pokazywać, bo i tak nagrywam o Fortnite. Więc jeszcze raz wam mówię, jeszcze raz, tak, że ten kanał będzie związany tylko z Fortnite'em. Rzeczy, na przykład z figurki z Fortnite'a. Wszystko będzie tutaj. Albo na przykład gra Fortnite, albo nie wiem, co mi się już tu nie podoba. Ale uciekłem mu sprytnie. Tylko lipa, że nie mam broni, no nie? Jest broń jakaś. Dobra, teraz się ich nie boję.
Dobra, w ostatniej chwili, słuchajcie. Ale miałem stresu, miałem 10 HP w ogóle. <laughs> I co się dzieje? Ja pierdzielę. Dzisiaj odcinek będzie bardzo, w sensie bardzo będę podjarany. Ej, nie wiem, czy w strefie, czy nie. Nie cieszy mnie to, że mam 10 HP, ale cieszy mnie to, że wybiję sobie... Głupi jestem, bo mogłem to najpierw wybić. Boże! Ja nie mogę, jaki ja głupi jestem! Tu się strzelają. No, teraz tu. O no. Bo widzicie na górze. O, jest! Głupia broń. No jakim cudem mam trafić? Boże. Ojej. O, trafiłem! Nie wiem, jak ale trafiłem. Bam! O nie, to chyba nie ja jestem. Ale ja raszuję. Boże, jak ja raszuję. A to będzie o wiele lepiej trafić. Jak typek mnie nie widzi, to jest mega nubem. Jej! No nie wierzę! <laughs> Typek nie... Ej, albo mi się wydaje, albo... Jej, apteczka! Bierę. Albo mi się wydaje, albo typek mnie w ogóle, ani to w ogóle nie widział. W ogóle, nie wiem, jak to się mówi. Tak, wiem, powinienem się w sensie obudować. Dobra. Mamy tu coś, ale typek ma słabą broń, szczerze. To możemy sobie wywalić. O Boże, ale mam słabość.
Jestem idealnie w strefie, to niepotrzebne mi to jest, ale spoko. Jest. Wow, tu. No, ten mnie uratował. Oj, to ja go zabiłem też. Ja jestem trochę w szoku, bo jakoś robiłem sobie przerwę. Moim zdaniem, żeby nie zapomnieć grać i żeby nie być bambikiem, trzeba cały czas grać, żeby się poduczyć. Nie grałem chyba z 2 dni, 3. Kurde, wczoraj mi wychodziło tak tragicznie, że nawet potrafiłem być 93, no nie? No, a dzisiaj, kurde, winek pierwszy w mojej historii gry Fortnite'a i na dodatek zabiłem dwóch typków z, kurde, takiego daleka jeszcze z takiej broni, nie? 41 graczy. Ja nie mogę. <laughs> Ej, szczerze, jak ja o tym myślę, Winku, i o tym myślę, że jeszcze mogę. W sensie, cieszę się. Bardzo chce mi się śmiać, gdy ja o tym myślę, nie? Co? Ale mi się killer zlogował. Fajnie byłoby znaleźć jakiś karabin, bo dużo mam do niego amunicji, sami widzicie. <clears throat> 40 aż, więc. Na razie mam w sensie, na razie mam strzelbę. O, karabin, właśnie! Jaki ja dziwny, w sensie głupi. Ej, mam pomysł, gdzie możemy lecieć, nie? O, o, o. Boże. Dobra. Typek wie, że już tu jestem. Chodź tu. O nie! Nie no! Wiem! No dobra, GG. Łe, a 36 miejsce. Chyba nie tą broń wziąłem, wiecie? Mogłem karabin wziąć. Ile minut nagrywki? 8 minut, dobra. Jak jeśli patrzyłem na moje statystyki i od razu mówię, ja nie zostawiam pod moim filmem łapki w górę sam sobie i nie oglądam ich, żeby nie nabiło wyświetleń. Jak patrzyłem, to nikt ich nie oglądał i no w sensie. Dlaczego? Okej, dziwne. W sensie ten nikt ich nie oglądał, w sensie, no wiecie, o co chodzi. Że nikt tego filmu nie widział, więc nie wiem, czy ten, no wiecie, nie umiem się wysłowić. Ale tego filmu nikt nie widział. Nie będę mówił rodzinie, kolegom, żeby zostawili suba.
No to co każdy film. Jeśli wam się filmik podoba, to zostawcie łapkę w górę. To będę miał motywację, że ktoś mnie w ogóle ogląda. No. O kurde, szybko. Dobra, tu. Okej. W sensie, że będę miał, jeśli zostawicie łapkę w górę, to będę wiedział, że dalej nagrywać takie filmy. A jeśli zostawicie suba, to będę wiedział, że będę miał motywację. Że będę wiedział, że ktoś mnie w ogóle ogląda. I że mu się to bardzo, bardzo podoba. No wiecie, nie jestem takim profesjonalnym youtuberem, bo wiecie, ja lecę na amatorce totalnie, bo nie mam żadnego sprzętu. Może kiedyś będę nagrywał jakieś tam vlogi. W sumie to jakby, to jest Mati Maciejewski, tak ten kanał się nazywa, Mateusz Maciejewski, więc... O kurde, w baseniku taki soczek. A mi się to nie podoba, bo pewnie ktoś tu będzie zaraz do mnie strzelał. No! O, pomidorka ma. Jaki ja bambik, nie? Boże! Czy ja mam... Słuchajcie... 80! Tak! Tak! Wow! Tam ktoś się strzela. O kurde, dobra, zabity. Słuchajcie, mam... Jak ona się nazywa? No nie, nie wiem jak ona się nazywa. Ale ja jestem... No co ty? No. Jak ona się nazywa? Ta. Tak, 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 dobra. Wow. O. Ona się... O, ma potkę szczęścia. Ona się... No, jak ona się nazywa? No ta, za 80 level, ta z czapką, nie? To teraz zamiast z mięśniakiem grania będę grał nią. I w sumie mam jej plecak, mam wszystko, więc spoko. O nie, to jest druga rundka. A w sensie wam pokażę w sumie. O, mam pomysł! Że jest taka okazja, bo trafiłem nową postać, to zagramy sobie jeszcze jedną, bo taki bonus. No wczoraj był za kanał, że pierwszy film, ale jutro podejrzewam, że tego nie będzie, wiecie?
Wiecie o co? Ktoś tu jest. Mi się to nie podoba, że coś tu jest, ale... Co? Dobra, poszło. Ona mnie nawet nie trafiła, to kolejny jakiś bot, no nie? Dobra, ja se robię. Nie zagramy jeszcze jednej rundki. Dlatego, bo to miał być tylko bonusik. Albo dobra, zagramy. Co mi szkodzi? To przecież kanał na YouTubie, nie, mój, a nie kogoś, no nie? Nie podoba mi się to! Halo! Albo dobra, w sumie mi się podoba, bo... Ale ja mam takie wrażenie, takie... Ktoś tu wylądował. O no. Takie bardzo dziwne... A nie, nie wylądował. Takie bardzo dziwne wrażenie, że ludzie, którzy wysiadają z helikoptera, to są... Zawsze mnie zabijali. Serio, takie mam uczucie. Gdzie helikopter? Nagrywa się? Nagrywa się. Tu! O kurde. Przegram! Przegrałem. Kurna! Dobra, no dziś wina nie będzie. Chociaż jeszcze mam jedną szansę. Okej, wracamy chwilowo do lobby. 14 miejsce. Jeszcze dzisiaj będzie jeden odcineczek. Tak, to jest ta... No to ta! Jak ona się nazywa? Halo? Podniebna? Nie, jak ona się nazywa? Jak ona się... Wait! Jak ona się nazywa? Jak ona się nazywa? Zaraz sprawdzę, kurde. Co? Podniebna się nazywa? Dziwne. Dobra. Mam jej plecak? Mam, no jakbym nie miał. Kilofik mam jej? Nie. Ale mogę to w sumie? Nie. Ej, to mogę. A, bo to jest jej, no nie?
Ale ja wolę kilofy mieć, wiecie. Co jest jeszcze? O, to jest jeszcze jej. Wszystko, co z nią związane. Panie, panie, panie. To jest jeszcze jej. Ja wiem, ale ja wolę to. Jeszcze to będzie to. A właśnie, co to jest to? Można sobie w sumie to założyć. O właśnie, to jest spoko, nie? Dobra, zakładamy to. Co nam szkodzi? Dobra, więc niestety ja to nazywam tak niby sezonami, bo ja tak sobie wymyśliłem. Okej. Ale to mi się strasznie podoba. Powinno na co dzień być takie. A, jak fajnie. Był tak. Był sezon, kiedy grałem Mają. Był sezon, kiedy grałem Banankiem. Był sezon, kiedy grałem Brutusem. Chociaż Brutusem nigdy nie grałem. Był sezon, kiedy grałem kim? Grałem nią. Nie wiem, ale w sensie o to mi chodzi, że teraz grałem mięśniakiem, a teraz się przerzuciłem. Bo ja mam tak, że jak dropnę nową postać, to gram tym nową. Jak dropnę jeszcze nowszą, to gram tą nową, więc bam. Tak to wszystko wygląda. Karnet bojowy. Teraz to będzie. Wow. Oj, to fajne. No. Słuchajcie, a wiecie, jaki jest fajny bonus? Że to jest ostatnia postać z całej w ogóle tego sezonu, nie? W sensie z tego sezonu, no wiecie, z tej agencji ostatnia. I potem będę sobie nabijał tylko złote, więc... <clears throat> To jak fajnie. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, co nam szkodzi. <clears throat> Nowa postać, jak będzie się tutaj zachowywać? No, w sumie cieszę się bardzo, nie?
Że mam 80 level. W ogóle cieszę się, że mam Fortnite'a. Na początku, gdy miałem pierwszy level, to marzyłem, po prostu mówiłem sobie, nigdy do tego nie dojdę, byłem smutny, dlatego nie chciało mi się grać, no nie? Więc ja robiłem, no po prostu byłem pewny, że nie dojdę do tego. A tak to już mam, proszę bardzo. Co to? <laughs> Jakie fajne! Oh my goodness! Ja nie mogę. Ej, to jest chyba mój ulubiony taniec. Ej. Mega fajne. Dobra. Piszcząca puszcza. Z tego co wiem, gra dopiero pierwszy sezon. Zacząłem grać, gdy był drugi rozdział, drugi sezon, czyli w tym sezonie zacząłem grać, ale wiem, że kiedyś tutaj zamiast piszczącej puszczy była płacząca puszcza, więc trochę wiem o historii. What? Więc trochę wiem o historii Fortnite'a, no nie? Dlaczego ona nie ma czapki? Czy ona ma czapkę? W sensie, no, nie rozumiem. Nieważne. Ma czapkę! I ktoś tu już jest. No. No. A ja mam pomysł. Tu jest. A tam pobiegł za tym. A mam... O kurde! Nie, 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 nie! Dobra, to był jak... Dobra, nie. Dobra, pokażę w sumie twarz. Chodź. To jestem ja. Yo, siema. Słuchajcie, nie, no co się stało? No. Ale Boże, ale zlamiłem. Dobra, słuchajcie. Podobał wam się filmik, to łapeczka w górę, jeśli wam się podobał, a subik, jeśli chcecie mnie oglądać. I będę zmotywowany. Siema!